Nie wiem, czy wiesz, ale w twojej dacie urodzenia jest zapisany ważny przekaz dotyczący twoich talentów, uzdolnień czy charakteru. To niesamowicie ciekawa podróż w odkrywaniu samego siebie. Według zasad numerologii każdy z nas posiada zbiór różnych wibracji, które odpowiednio rozpoznane dają nam bardzo cenne podpowiedzi dotyczące naszego rozwoju. Jedną z najważniejszych informacji zapisanych w naszej dacie urodzenia jest nasz archetyp numerologiczny. Określa on nasz główny charakter oraz wpływa na zdefiniowanie kolejnych ważnych informacji, jak choćby cykl lat numerologicznych. Jak to więc obliczyć? Należy zsumować swoją datę urodzenia, dodając do siebie wszystkie liczby z daty. Powstały wynik należy sprowadzić do liczby z przedziału od 1 do 9. Wyjątkiem są wartości mistrzowskie, czyli 11, 22, 33 oraz 44. Tych wartości już nie skracamy. Możesz też skorzystać z naszego kalkulatora numerologicznego na naszej stronie, podając datę urodzenia i otrzymując od razu wynik. Znajomość swojego archetypu numerologicznego daje bardzo dużą przewagę w procesie lepszego poznania siebie i swoich wrodzonych uzdolnień. Możesz na przykład zrozumieć, dlaczego reagujesz na pewne zdarzenia w taki, a nie inny sposób. W jakiej profesji możesz czuć się swobodniej i bardziej efektywnie. Ponadto, jak już wcześniej wspomniałem, archetyp również określa Twój cykl numerologiczny, czyli okres, w jakim się obecnie znajdujesz. Wiedza na ten temat pozwala lepiej zrozumieć, jakiego rodzaju czynności lub projekty warto realizować w danym okresie, mając dodatkowe wsparcie energetyczne. Znając na przykład archetyp swojego partnera, możesz zrozumieć, jak skutecznie powinniście się komunikować i gdzie są wasze tak zwane pomosty rozwojowe. Natomiast w przypadku wychowywania dzieci, znajomość tej wibracji pozwala uświadomić sobie, jakim potencjałem dysponuje nasze dziecko i jak należy rozwijać jego naturalne uzdolnienia. Oczywiście sam archetyp to tylko jedna z kilku energii, którą określa numerologia. Jest to jednak ważny początek, aby docelowo pogłębiać swoją wiedzę na temat innych, równie istotnych obszarów twojego charakteru. No dobrze, zróbmy przykładowe wyliczenie. Kobieta urodzona 1 czerwca 1926. Dodajemy wszystkie liczby z daty, to jest 1 plus 6, plus 1, plus 9, plus 2 i 6. Suma wynosi 25, czyli skracamy, dodając 2 i 5. Mamy wynik 7, to jest więc archetyp o energii 7. Czyli jest to osoba bardzo zmysłowa, dużo analizująca, ceniąca jakość oraz artystyczną i emocjonalną stronę życia. Jej dzień urodzenia 1 świadczy o silnej charyzmie w pierwszym kontakcie z otoczeniem. Posiadała duże poczucie niezależności i swobody. Jednak dodatkowa energia pasji, czyli suma dnia i miesiąca, w tym wypadku również 7, powodowała, że każdą sytuację, a szczególnie uwagę na swój temat, bardzo przeżywała, chcąc być perfekcyjną w tym, czym się zajmowała.
Jej energia uzdolnień zawodowych również wynosiła 7, co często powoduje dużą rozpoznawalność i sławę. Umarła w swoim 7. roku cyklu numerologicznego, co było dodatkowo jej rokiem jubileuszowym, czyli tym samym, kiedy się urodziła. Ten rok wzbudzał chęć podsumowania swojego życia i mocnego przeżywania swoich emocji. W tym czasie powinna być otoczona wspierającymi ludźmi, a nie zamykać się w swoim świecie. Jednak w tym wypadku źle się to skończyło. To opis Marilyn Monroe. Oczywiście ogólny, bez dodatkowej analizy imion i nazwiska, jednak już dający dużo informacji. Zapraszam do odkrywania Twoich talentów i potencjału razem z UseNumerology. Załóż bezpłatne konto i zapoznaj się z licznymi opisami Twoich energii. Ponadto w panelu klienta otrzymasz dodatkowe ważne informacje, które umożliwią jeszcze lepsze poznanie siebie. Wszyscy i wszystko jest energią.